Hej, czy usłyszałeś lub usłyszałaś kiedyś słynne sformułowanie one chcą się kręcić? Jeśli tak i nadal Cię to nie przekonuje, to zapraszam na dzisiejszy film, w którym pokażę przykłady osób, które pomogły mi udowodnić, że Wasze włosy też być może chcą się kręcić, chociaż wcale nie wyglądają, chociaż one są całkowicie proste, kręcą się tylko po warkoczu. Być może jednak chcą. Jeszcze raz na początek ogromne, ogromne podziękowania dla wszystkich osób, które przesłały mi swoje zdjęcia, swoje metamorfozy i które przyznały, że też no, nierzadko myślały, że faktycznie ich włosy są proste, albo fryzjer im mówił, że ich włosy są niesforne, puszące i tak dalej. Albo wiecie, to sformułowanie, one się puszą, ale tylko po rozczesaniu na sucho. To znaczy, że chcą się kręcić. Nie przedłużając, przejdźmy do przykładów. Proste? Nie. One chcą się falować. Zobaczcie, jak od razu nabrały definicji. Proste, ale niesforne. Po podcięciu, rozjaśnieniu i wydobyciu nie. One po prostu chciały się kręcić. Znowu mamy jakieś niesforne włosy. O nie, to są piękne, kręcone włosy. I jeszcze przeżyły rozjaśnianie i wyjechał rudzian włosianu. Zobaczcie, co tu się w ogóle odrulonowało. Szaleństwo. One chciały. No tutaj to na pewno też potężna dawka świadomej pielęgnacji wjechała, ale one od początku chciały. Proste? Niekoniecznie. Chociaż tutaj mamy przykład osoby, która genialnie utrzymuje swoje włosy z tendencją do skrętu jako proste, bo tak też można. Po warkoczu, patrzcie jak, no już widać, że chcą. Widać, że chcą, widać też nawet po tej grzywce. Tada! Przepiękne, przepiękne, takie delikatne, delikatne falki, no cudnie to wygląda. Całkowicie proste, nawet powiedziałabym, że tafla. One chcą się kręcić. I pięknie się kręcą. I ten kolor to jest w ogóle kosmos, łogiń, łogiń we włosach. Patrzcie, całkowicie proste włosy. A tu jednak fale w obu wersjach wyglądają super. Proste od zawsze włosy, odrobina stylizatora. Całkowicie proste włosy, ewidentnie no tylko potargane wiatrem, a nie, jednak chcą się kręcić. Proste po wydobyciu skrętu. Tutaj mamy postępy z czasem, no powiedzmy prawie rok wydobywania skrętu. Zobaczcie, jak to się może wzmocnić. To, co macie po tym pierwszym wydobyciu skrętu, to absolutnie nie jest ten efekt docelowy. To naprawdę z czasem pięknieje. No zresztą sami widzicie. O, tutaj mamy fajny przykład. Patrzcie, jakie proste włosy. O nie, jednak się kręcą. Wow, a jak są krótsze, to się w ogóle totalnie kręcą. Wydają się znów proste. Początki wydobycia skrętu. A teraz takie Oczywiście widać, że u góry są mniej kręcone, ale przy takich jakby też potężnych włosach, grubych i takich no mocnych, to normalne. Zobaczcie, jak one chciały się kręcić. Widać ten delikatny puszek. No to jest świetny pierwszy znak, że one chcą i mogą być tak przepiękne efekty. Mocne wygładzanie tu szło, ale one chciały się kręcić. Takie jakby proste włosy trochę się chcą falować. One chcą się mocno kręcić. Tak to często jest, że wychodzi, że kręcą się o wiele bardziej niż wy myślicie. A jak są krótsze, to patrzcie, jak w ogóle jeszcze ten typ skrętu ewoluował. Przepiękna sprawa. One chciały się kręcić, ale zobaczcie, jak się maskowały. Ale to widać. Naprawdę po x takich przypadkach naprawdę my to już widzimy, jako my, mam na myśli całą naszą ekipę, więc jeśli do nas piszecie i dostaniecie info, że one chcą się kręcić, to zazwyczaj naprawdę chcą się kręcić i warto chociaż spróbować przekonać się, że faktycznie, no że tak powiem, nie kłamiemy, <laughs> tylko faktycznie one chcą. Nie mówię, że musicie wydobywać ten skręt, ale one chcą i to jest akurat fakt. Znów mamy ewidentnie, no ktoś by mógł powiedzieć, niskoporowata tafla. A zobaczcie, jakie piękne fale. Włosy kręcone nie muszą być tylko wysokoporowate, jak najbardziej mogą być średniej porowatości, czy nawet niskiej. No tutaj naprawdę zacna tafla. Tutaj może odrobinkę cokolwiek widać. A teraz popatrzcie na to. Na te po prostu przepiękne, przepiękne rulony. Jak z lokówki. Nie wierzę, że nie było osób, które tutaj nie węszyły już spisku i kręcenia na lokówkę. Tutaj jeszcze jedno ujęcie tych kosmicznych rulonów. Przepiękne. Tu też znacząca sprawa. Wszyscy fryzjerzy zawsze cięli moje włosy po prostownicy, bo inaczej nie potrafili. A na koniec odstające bejbiki próbowali ulizać jakimś woskiem i lakierem bezskutecznie. A żaden nie powiedział, jak pielęgnować włosy kręcone. Jeśli codziennie używacie prostownicy, bo musicie jakoś te włosy wygładzić, a i tak one walczą, co na przykład tutaj świetnie widać, te bejbiki odstające po prostu walczą o siebie, walczą o siebie, to znaczy, że macie kręcone włosy. I no ewidentnie, po prostu te włosy są też kosmiczne, jakby zawsze jestem w szoku i z moimi marnymi falami się mogę tylko schować, jak widzę takie przepiękne efekty wydobycia skrętu. To ja, kiedy widzę te włosy. No i kolejne przed i po. Zobaczcie, te włosy są naprawdę ogarnięte, widać świadoma pielęgnacja tu już była grana.
Ale po wydobyciu skrętu, no jest ta wisienka na torcie. Przepięknie. Tutaj ciekawy przypadek, traktowane jako proste. Na pewno byśmy Wam zasugerowali, czy ja, czy ktokolwiek z mojej ekipy, że one chcą się kręcić i faktycznie po wydobyciu wyglądają w ten sposób, ale tutaj, no na przykład właśnie Julia pisze, że nie poszła w wydobywanie skrętu, mimo że wyglądały lepiej. Nie trzeba, nie ma przymusu wydobywania skrętu, tylko dla mnie, słuchajcie, ważne jest to, żebyście po prostu wy wiedzieli, jakie macie włosy. Bo jeśli wiecie, że one chcą się kręcić i wiecie, że walczycie z tym skrętem, robicie to świadomie, to to zawsze jest jakby ten krok do przodu, już nie jest to takie bycie w jakimś zawieszeniu, że a tu fryzjer mi powiedział, że one są niesforne, a tutaj, nie wiem, ktoś mi powiedział, że jak piorun strzelił, a tu ktoś mi powiedział, że hej, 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 ta twoja świadoma pielęgnacja to chyba nie działa. Nie, po prostu walka ze skrętem, jeśli jest on mocny, zawsze będzie w pewien sposób skazana na niepowodzenie. Pamiętajcie, że od skrętu naprawdę już takiego typu 2B, już naprawdę od tej dwójki, maskowanie skrętu i wygładzanie go niekoniecznie będzie maksowało wygląd Waszych włosów. Wiecie, o co mi chodzi? Podkreślenie ich naturalnego skrętu zawsze da Wam maksymalnie takie wymaksowane rezultaty wizualne. I będzie też oczywiście najzdrowsze dla włosów, ale włosy są dla nas, nie my dla włosów, więc jeśli mimo wszystko wolicie je wygładzać, to jak najbardziej to róbcie, wiedząc, że są kręcone i że musicie tam dać po prostu ciężki kaliber, żeby w ogóle coś zadziałało. No a czasem bez prostownicy nie da się tego wygładzić. Także myślę, że dzisiejszy odcinek dał Wam tutaj bardzo dobry ogląd na sprawę. Będą kolejne części, ponieważ ja jestem naprawdę dopiero na początku tych pięknych zdjęć, a chcę też docenić to, jak mi pomogliście i jak przekonaliście, mam nadzieję, sporo osób w komentarzach. Piszcie, jeśli Wasze włosy tak wyglądają teraz i spróbujcie wydobyć ten skręt. Naprawdę czekam na to, czekam na kolejne objawienia zakręconych, ale jeszcze na koniec szybki trik, jak sprawdzić, czy macie w ogóle kręcące się włosy. Po prostu po myciu, jak macie mokre włosy, weźcie odrobinkę odżywki, byle jakiej, zwykła odżywka, odrobinka, dosłownie tyle odżywki, mokre włosy, na dłonie, odżywka jest na dłoniach, gnieciemy, gnieciemy, tylko jakby dajcie tutaj też trochę tej odżywki, gnieciemy, gnieciemy, gnieciemy. Zobaczcie, nawet moje zaczęły, pomimo tego, że są teraz suche, trochę tam się podnosić. Gnieciemy, gnieciemy, może końcówki sobie trochę wygniotę. Gnieciemy, gnieciemy, mokre włosy z odżywką. Tutaj jest tylko demonstracja taka poglądowa i zostawiacie do wyschnięcia lub suszycie dyfuzorem w sposób taki, że nabieracie je dyfuzorem, a następnie dopiero włączacie suszarkę. Suszycie, suszycie, suszycie.
I jak całkowicie wyschną, rozgniatacie je sobie na spokojnie. Jak chociaż trochę się zaczną kręcić, to naprawdę jest duża szansa, że da się o wiele bardziej ten skręt wydobyć. Także takie pierwsze wydobycie spokojnie możecie też wrzucić do nas na grupę Curly Hair Project, skąd oczywiście były te wszystkie piękne zdjęcia. Jeszcze raz za nie ogromnie dziękuję, bo no nic nie pokażę tego tak dobrze jak takie przemiany. Więc chodźcie na grupę, pooglądajcie resztę, a jeżeli nie macie Facebooka czy cokolwiek, to czekajcie na kolejny odcinek, pokażę Wam więcej takich cudownych metamorfoz. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, dajcie lajka, podajcie dalej, jeśli uważacie, że czyjeś włosy chcą się kręcić i chcecie im pomóc, bo ta osoba nie może sobie dać rady ze swoimi włosami, nikogo nie zmuszamy, pamiętajcie, tylko pomagamy i inspirujemy. Także bardzo dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!